Witajcie, z tej strony Pertiks, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was dzisiaj w takim odcinku, no już po tytule w sumie będziecie wiedzieć, ja wam tutaj tak naprawdę pokrótce powiem, o co chodzi. No pewnie jak wiecie, kto gra w Farminga 25, ten wie, że niedawno, parę dni temu tak naprawdę była łatka. No, łatka czy dużo naprawiła, to można powiedzieć, że trochę naprawiła, ale też dużo zepsuła. I dzisiaj wam pokażę jeden, oczywiście tutaj tak naprawdę przykład, który ta łatka zepsuła, bo jeszcze dzisiaj miałem tą wersję gry oczywiście bez tutaj, bez tego, jak to, bez tej aktualizacji, o, mogę tak to w sumie powiedzieć. I jeżeli malowałem tutaj sobie oczywiście w menu budowy sobie wszystko malowałem, czy jakby rzeźbiłem teren, obniżałem, czy podwyższałem, czy wyrównywałem, jak widzicie tutaj tak naprawdę są te cztery opcje. Wszystko było dobrze. No i teraz wam chcę pokazać, no jak pięknie tutaj się tak naprawdę przez tą łatkę zepsuło. Ja tu sobie zaczynam podnosić, powiedzmy, teren. O, i widzicie, ja już puściłem i dopiero po jakimś czasie dopiero to zaczyna, powiedzmy, tutaj ten, o, ja tu powiedzmy, że niech tutaj to ten, i ja sobie tutaj popatrzcie, ja już pojeżdżę, a to dopiero po tak naprawdę paru, nie wiem, można powiedzieć, po paru sekundach, tak naprawdę minutach, można powiedzieć, dopiero to zaczyna się podnosić. Zobaczcie, w ogóle ja tutaj najpierw miałem ten mniejszy pędzel i zobaczcie, tutaj ta górka taka jakby została i ona dopiero się podnosiła. I zobaczcie, ja tutaj już dawno tak naprawdę nic nie robię, tym pędzlem już nic nie, jakby nie maluję, a tutaj no dopiero zaczyna się tworzyć. Tak samo jest z, powiedzmy, jakby równaniem. O, ja tu sobie pojeżdżę, żeby to wszystko wygładzić i popatrzcie, ja już nic nie robię tak naprawdę i to się dopiero samo jakby tak naprawdę można powiedzieć, że nie wiadomo kto tu jest, powiedzmy jakby jeszcze jedna osoba tu ze mną była i tak naprawdę by to malowała. No powiem szczerze, że się zdziwiłem. Zdziwiłem się, jak to zobaczyłem, także no powiem szczerze, no nie powinno tego być, bo tak naprawdę łatka powinna naprawić, a nie jeszcze bardziej zepsuć tą grę. W ogóle tutaj to tak naprawdę będziecie mieli moją reakcję na żywo, jeżeli chodzi o malowania, bo nie wiem, czy malowania też zostały zepsute, czy one normalnie, czekajcie. Nie, malowania jak widzę się nic nie stało. Malowania Nie, dobra, malowania są wszystko, jest wszystko dobrze, także dobra. Akurat tego tutaj nie zepsuli. No wiadomo, drzewa, no to drzew raczej też <laughs> no, nie zepsuli moim zdaniem. Także tak to wygląda. No ale jeżeli chodzi tak naprawdę główny temat dzisiejszego odcinka, no to było właśnie te formowanie, czy tam wygładzanie tutaj terenu, czy na przykład jak tutaj podniosłem ten teren, to albo powiedzmy bym chciał teraz obniżyć, no to on dopiero po jakimś czasie zacznie robić tak naprawdę, tak jak wam już wspomniałem, no z 2 minuty temu, że jakbym jeszcze miał tutaj na serwerze jakąś jeszcze jedną osobę i powiedzmy ja bym tutaj pokazał pędzlem, gdzie ona ma pomalować i ona dopiero by to zaczęła malować, a tak naprawdę nie jest. Jestem tu oczywiście sam na tym save'ie, także no. To jest jeden z, można powiedzieć, z paru błędów, które ta nowa łatka tutaj do farminga wprowadziła, bo nawet tam czytałem czy na stronach, czy w ogóle na czacie, na live'ach albo coś takiego, że naprawdę jest parę takich błędów, jeszcze parę. Ja też już tutaj parę błędów zauważyłem, jak sobie po tej nowej łatce pograłem, ale no to jak będziecie chcieli, to sobie czy u mnie na live'ach, na moim kanale to zobaczymy, przetestujemy, <clears throat> czy właśnie może na jakichś odcinkach. Także ja dziękuję bardzo serdecznie wam za oglądanie. Dzisiaj taki tak naprawdę ciekawostkowy kolejny odcinek. Powiem szczerze, że naprawdę jak tak będą dalej łatki wychodziły i będzie jeszcze tyle tych, można powiedzieć, że no nie, no błędów tak naprawdę, które nie zostały poprawione, albo tak naprawdę no te rzeźbienie terenu to było tak szczerze powiedziawszy, to było dobrze zrobione, tylko po tej łatce się zepsuło. Także dajcie znać, co wy sądzicie o tej nowej łatce, bo czy to jakieś plusy zauważyliście, że są, czy bardziej ta łatka była na minus, dajcie znać. Ja dziękuję za oglądanie i co, widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie i cześć.